Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski, a to kolejne wydanie prasówki. Tym razem korzystam z rad z jednego z widzów, czyli ustawienie jest manualne. Autofokusa cały czas powinien być teoretycznie na mnie, żeby nie skakać. Tutaj powiem, że problem skaczącego autofokusa wynika z tego, że raz, że to jest autofokus, dwa, że to jest Canon, który przy nagrywaniu w 4K nie wspiera tak fajnie jak przy Full HD ostrości, więc ją gubi i tak dalej, i tak dalej, więc dzisiaj manualny autofokus ustawiony na pewną odległość. Mam nadzieję, że się nagra ostro, jak nie, no to trudno się mówi, nie będę drugi raz nagrywał, bo dopiero to zobaczę gdzieś przy montażu. Dobra, jeszcze jedno tylko ogłoszenie parafialne. Prawdopodobnie za tydzień nie będzie prasówki, to będzie taki wyjątkowy czas, gdy będę w podróży i mogę nie mieć jakby chwilowo możliwości nagrywania, ale później teoretycznie powinno już być bez większych problemów. No to czas zacząć kolejne wydanie. Zaczynamy od autopromocji, czyli wywiad, który w zasadzie przeprowadził ze mną Bartek z kanału Akademia QA. Dziękuję za zaproszenie. Wywiad ze mną pojawił się dzisiaj, natomiast dość szybko, bo było nagrywane w piątek, gdzie spotkaliśmy się z Bartkiem i rozmawialiśmy, jak można sobie dorobić jako tester. Wyszło tam 10 pomysłów, jak nie więcej, jak zarobić. Nie trzeba koniecznie jechać na szparagi. Natomiast jeżeli macie pomysł, jak jeszcze można zarobić, to dajcie komentarz pod filmem na kanale Akademia QA, właśnie na kanale Bartka, albo zostawcie u mnie. Z ciekawostek jeszcze jest to, że Bartek pozwolił mi wykorzystać to nagranie, które razem nagraliśmy, jako jeden z odcinków podcastów, więc to się też niebawem pojawi jako odcinek podcastu. Dobra, tyle w autopromocji. Przechodzimy dalej. Story Test Plan Template, czyli templatka do tworzenia storiesów. Bardzo fajna. Wiem, że są pewne problemy przy pisaniu storiesów w kontekście refinementu, z tego powodu, że później jest to albo za słabo napisane, albo jest za mało szczegółów. Natomiast tutaj autor pokazuje nam templatkę, tudzież kroki, z których trzeba korzystać, żeby to dobrze wyszło. Podoba mi się to, że było użyte takie, to nie jest 5W, czyli one when i tak dalej, ale jest what to test, how, why and when. I właśnie w oparciu o to budujemy sobie te storiesy, tak żeby każdy wiedział. Z tego, co najczęściej do mnie ktoś pyta o problemy, które są w Agile, podejściu właśnie takim zwinnym, to jest właśnie pisanie prawidłowe storiesów, więc tutaj jeżeli chcecie sobie stworzyć jakąś templatkę albo ją ściągnąć, to macie w artykule opisane, jak to robić.
Kolejny artykuł jest autorstwa Grzegorza Niczyporuk. Bardzo ciekawe nazwisko, natomiast równie ciekawy jest artykuł i tu jest mała dywagacja na temat testów zorientowanych na defekt, a testów zorientowanych na jakość i tutaj właśnie autor chce przedstawić te dwie koncepcje podejścia do właśnie dbania o jakość, przy czym w jednym łamiemy, staramy się złamać oprogramowanie, a w drugim jakby mamy podejście tak zwany big picture, czyli nie tylko skupiamy się na jednym kontekście testowania, czyli znajdowaniu, ale też trochę więcej. Także ciekawy artykuł, żeby się zastanowić, jak można by do tego trochę inaczej podejść. Kolejny artykuł, który wydał mi się, że jest dość ciekawy, czyli zielone raporty. Tu jeżeli chodzi o testy automatyczne, ten artykuł jest właśnie przeznaczony dla osób automatyzujących i mówi o tym, dlaczego trzeba implementować w testach komendę retry, czyli powtórne jakby testowanie, bo często jednym z częstszych powodów, dla których te testy nie przechodzą, to jest jakiś problem ze środowiskiem i wystarczy powtórzyć test, żeby on przeszedł. Więc tu jest pokazane, jak to implementować na różne sposoby, w różnych strategiach, żeby takie zabezpieczenie przed właśnie problemami technicznymi nie powodowało, że nam test nie przechodzi, tylko jeszcze jakby robi powtórne sprawdzenie i dopiero wtedy ewentualnie zgłasza, że coś jest nie tak. Kolejny ciekawy artykuł to jest Shift Left in Security, czyli podejście testów rozpoczynających się bardzo wcześnie, ale w testach bezpieczeństwa i tutaj jest to pokazane na przykładzie 10 najczęstszych podatności, które mogą się pojawić w kodzie, jak przeciwdziałać nim, plus jest trochę wspomniane o tym, jak sztuczna inteligencja nam może pomóc w budowie prawidłowego kodu. Chociaż ja wiem, że to jeszcze nie jest sztuczna inteligencja na tyle bystra, żeby to ogarnąć samemu, samej, nie wiem, jak to powiedzieć prawidłowo, ale jeszcze ta sztuczna inteligencja ma trochę przed sobą pracy, żeby móc nas zastąpić, ale może nam pomóc. Także jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to to jest artykuł dla Was. Kolejny artykuł dotyczy wtyczki Lighthouse, czyli to jest taka wtyczka, która umożliwia sprawdzanie, jak strona się zachowuje, jeżeli chodzi o testy wydajności. I właśnie ten artykuł jest poświęcony tylko testom wydajności, jak sobie zrobić raport, co sprawdzać i tym podobne rzeczy. Natomiast ja tylko dodam, że Lighthouse nie tylko testy wydajności, ale też również dostępności.
Inne sprawy ogarnia, także jeżeli jeszcze nie słyszeliście o tej wtyczce, to warto wejść w ten artykuł i przeczytać i przynajmniej zapoznać się w takim podejściu, jeżeli chodzi o wydajność na początek. Na koniec mam dla Was artykuł taki dość kontrowersyjny, czy tester automatyzujący to nadal tester? To jest ciekawe spostrzeżenie i ona jakby porównuje rolę testera manualnego i testera automatyzującego, co oni robią, czym się zajmują w projekcie. I autor właśnie przez to porównanie pokazuje, że nie do końca testerzy automatyzujący. Ja wiem, że możecie się ze mną, z autorem nie zgodzić, natomiast to jest jakby punkt widzenia autora i warto się z nim zapoznać, zanim zaczniecie krzyczeć, ale on wychodzi od tego, że po prostu tester automatyzujący zajmuje się automatyzacją pewnej funkcjonalności. Natomiast no, tester manualny bardziej testuje, przykro mi bardzo. Możecie się z tym zgodzić albo nie. Dajcie komentarz pod filmem, co o tym myślicie, czy tester automatyzujący testuje, czy tylko sprawdza, czy ta funkcjonalność, która wcześniej była wytworzona i sprawdzona, czy nadal ta funkcjonalność działa, czy jednak coś tam jest jeszcze z testów dla testera automatyzującego do zrobienia oprócz tego. Także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie, żeby dać komentarz. Oczywiście strategiczny komentarz zawsze jest mile widziany. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia prawdopodobnie za 2 tygodnie, ale to zobaczymy.